Zaplastrować.
Teraz cicho.
Co?
Cicho teraz, bo ja mówię do kamery. Jestem właśnie w połowie wyjazdu i usiadłam do montażu. Przepraszam za to, jak wygląda mój ryjek tu, bo moja cera chyba gdzieś tutaj zgubiła dobry tor. Ale życzę Wam miłego oglądania mgły, deszczu i paru ładnych widoków. Jest to kolejny trening przed wyjazdem za granicę, podczas którego już mam nadzieję będę mogła zachwycić Was nieco lepszą jakością obrazu, stabilizacją oraz bardziej zaawansowanym montażem. Aczkolwiek aktualnie czuję, że moja mama się ze mnie śmieje, więc zapraszam Was do oglądania.
A chcesz tu? Czy chcesz gdzie indziej?
Chodź, idziemy. Idziemy z mamą nad morze. Mamo. Idziemy nad morze na Portobello Beach, czyli na plażę, która się nazywa jak taki grzybek. Taki Portobello.
Pierwszy raz robię zdjęcia na 24-klatkowym filmie i trochę jestem szokt, że tak szybko się zapełnia klisza, więc wczoraj większość zdjęć wypstrykałam na plaży z pieskami i w centrum Edynburga. No i tak jakoś mega szybko zniknęło to całe moje... No i dzisiaj już mamy drugą kliszę i się będę dzisiaj bardziej pilnować. Oczywiście, o matko, tu jest trochę ślisko. Cały czas mamy problem, żeby iść dobrą stroną drogi. Idziemy złą po prostu. Złą stroną, ojejku. Ja już czuję, <laughs> że ta wyprawa będzie nas dużo kosztować. Z pełnymi brzuszkami. W sumie to taką górę mogłabym mieć pod domem, nie wiem jak ty. Bo tak rekreacyjnie można wejść na taką górę, nie?
Bo jakie fajne.
Ładne. <laughs> Myślałam, że jakieś zdjęcie widokówki zrobiłaś, na ten selfie strzasnęłaś.
No ale zobacz, z tobą z tyłu jestem.
A, jestem ja tam.
No.
To rzeczywiście ładne, ładne. To warto takie uwieczniać.
Tutaj teraz taki właśnie mocny Silent Hill vibes. Tutaj proszę. Tam, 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 tam. I wszędzie jest pełno mgieły. Ale tak do przeżycia. I fajnie, pogoda jest taka, że się nie opali człowiek. I mi to pasuje nawet. No, więc uważam, że czasami tak lepiej właśnie, żeby nam wszystkim muzea przed nosem zamknęli i powiedzieli, że wypad, nie ma biletów, żeby właśnie pójść na przygodę.